Witam, ja jestem Szmarlecki, a wy witajcie w drugim odcinku z dwójki Plants vs. Zombies. Jeśli oglądaj do końca, a przekonasz się, czy ci się spodoba, a jeśli ci się spodoba, to zostaw suba i lajka, więc żeby nie ominąć innych takich filmów. Czy coś. Ładuj no się. Po prostu subujcie, jeśli się spodoba. A ja sobie chwilę poczekam. Halo. Dobra, cięcie, aż mi się załaduje. Niezbędne pierdolenie. Dobra. Ja se ściszyłem grę. Bo po prostu, bo tak, żebyście mnie lepiej słyszeli. Dlatego. Dużo słoneczek, dużo, dużo. Tutaj dajemy orzeszka. Chciałbym drugiego orzeszka, bo już go jedzą. Bo już prawie zjedzony. Mają mnie orzeszka. O, gin, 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 o nie. Szybko, umieraj. Umiera. Ajajaj. O, nie, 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 nie. Ach, przegrałem. Co to ma być? Help, co to jest? Help, co to jest? Nie.
Co to ma być? Nie. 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 Nie dam rady. Halo. Pomocy. O. Tu też potrzebuję pomocy. Wszędzie potrzebuję pomocy. Przegram. W sensie nie przegram, bo kosiarki iż rozwa... O, ale... O Jezu. No można powiedzieć, że wygram, ale... 5% baterii. A i przesyła mi się film, bo nagrywam to, jak przesyła mi się film, bo nagrywam to 8 września, a wrzucę ten film 9 września. No. I muszę podładować telefon. Pierdolenie. Next level has unlocked. Tak. Wiem. Dave'ie, Srave'ie. Śmieciu. Her neighbor have some more. Why? Because I'm crazy. Your trip. Bla, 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 bla. Roślinki, roślinki. W ogóle według mnie te roślinki są mega cute. W ogóle teraz zwróciłem uwagę na to, że orzeszek wygląda jak ten gda, gdy, gdy, gdao. A blablabla. Ty śmieciu. Pies.
Dawaj. Tutaj będziemy chronić nasze słone. Po co ja ludzie postawiłem? Spadaj do ogródka zwykłego. Pał, pał. Tutaj postawię ziemniaka. Tutaj miałem. Tu miałem postawić ziemniaczka. Dobra. O. Dawaj, dawaj. No i nasz cel się udał. Psy mi zaczęły szczekać. Nie wiem czemu, na co. Dobra. Na tej pięknej roślince. Albo nie, nie zakończymy. No. Co się... Problemy techniczne. Mam wyciszony telefon, ale przypomina mi się muzyczka taka fajna.
Coś tam, coś tam. Jezus Maria. Sole, zozole mi szczekają. W ogóle nagrywam to, będąc zmęczony, bo dzisiaj wstałem o 6, bo miałem zły sen, że mój laptop miał wirus i znaleźli moją lokalizację. Ale to był tylko zły sen. O, nie, nie ta roślinka. <laughs> Jestem debilem. Dobra, zaraz się zakończy. No, koniec. I tym i otworzeniem piniaty, czy co to tam jest, zakończymy ten filmik. Penhell, Almanak. No i ulepszeniem piszu teraz zakończymy ten odcinek. To pa. Żegnam. Jeśli zasubskrybujesz, to oczywiście widzimy się w następnym filmie. Ale tylko jeśli dasz dzwoneczek. A jeśli nie, to pewnie nieraz jeszcze ci się wyświetli mój film. Pa.